Młody kierowca Opla miał celowo przejechać idącego brzegiem drogi bociana. Mimo pomocy specjalistów, ptak nie przeżył. Zobacz także. Kierowca specjalnie przejechał bociana. Jak donosi portal nowiny dwa cztery kropka p l, młody mężczyzna, kierujący srebrnym Oplem, z premedytacją potrącił bociana. Do zdarzenia doszło w ostatnią niedzielę, tuż przed godziną jedenaście i zero setnych między Świlczą a Trzcianą. Bocian spacerujący wzdłuż drogi wszedł na lewy pas, jakiś metr od pobocza. Nic nie jechało z naprzeciwka. Widziałem, że młody kierowca srebrnego Opla jadący prawym pasem specjalnie nakierował auto na ptaka i potrącił go, powiedział lokalnemu serwisowi informacyjnemu świadek zdarzenia, Marek Maślanka. Mężczyzna postanowił udzielić pomocy ptakowi. Wraz z inną uczestniczką ruchu na miejscu opatrzyli ptaka. Pan Maślanka zawiózł go do lecznicy A D A w Przemyślu. Opatuliłem boćka w koszulkę, na oczy założyłem szmatkę, by się nie stresował dodatkowo i szybko zawiozłem rannego do przemyskiej lecznicy dla zwierząt A D A. Dzwoniłem tam później i dowiedziałem się, że stan jest krytyczny, leży na ptasim ojom i e i nie wiadomo, czy przeżyje, opowiada mężczyzna. Niestety, potrącony w niedzielę bociek zmarł w czwartek. Jak podają nowiny dwa cztery kropka p l, na miejscu zdarzenia pojawiła się policja. Funkcjonariusze wiedzą podobno, z jakiej części Podkarpacia był samochód, który przejechał zwierzę. Zobacz także.